Witajcie, z tej strony Sebastian, jest piękne poniedziałkowe popołudnie. Właśnie wracam z poczty, byłem tam kupić odpowiednie kartoniki i tak dalej. Dlatego, że no najwyższa pora, żeby wysyłać nagrody, które ludzie wygrali na streamie podczas live'a. Czyli gdy prowadzę streama, robię jakieś tam konkursy, ludzie wygrywają różne rzeczy. No i właśnie najwyższa pora to wysłać. Mówię najwyższa pora, dlatego że jeszcze tego nie mogę wysłać, dlatego że czekam na certyfikaty z drukarni. Miały być kilka dni temu, ale jeszcze ich nie mam. No, czekam teraz na informację, może uda mi się je dzisiaj odebrać. Jeżeli dzisiaj odbiorę, to jeszcze dzisiaj te przesyłki wyślę. Jeżeli nie, no to jutro, bo tak mówię, zależy mi na tym, żeby to wszystko poszło w komplecie, czyli razem z tymi certyfikatami. W każdym razie zachęcam Was gorąco, żebyście odwiedzili tego streama. Przede wszystkim musicie się nastawić na to, że będę tam organizował takie mini turnieje. Na początku z Hearthstone'a, potem może coś innego dojdzie. Lubię grać, lubię organizować takie rzeczy, więc będę to robił. Troszkę zwiększę liczbę, tam różnorodność nagród, które będzie można dostać. Wszystko oczywiście pochodzące ze Stanów Zjednoczonych, powiązane ze Stanami. Okej, dobra, co jeszcze? W najbliższym tygodniu, czyli w sobotę lecę do Włoch na około tydzień czasu, a następnie po powrocie Nigeria i Angola. Angola miała być już jakiś czas temu, ale ciągle się to opóźnia. Mam nadzieję, że więcej opóźnień już nie będzie, no bo ile można. Dobra, no to tyle. Trzymajcie się cieplutko i zapraszam Was na streamy. Codziennie mniej więcej w godzinach 18-20 staram się te streamy organizować i nagram teraz w najbliższym czasie, no nie, może jeszcze dzisiaj postaram się nagrać filmik, w którym Was poinstruuję, w jaki sposób można się do tych mini turniejów zapisywać. Dlatego, że to będzie dosyć istotne, żeby to poszło wszystko zgrabnie, no żeby to wszystko poszło tak, jak powinno, to trzeba się trzymać pewnych zasad i właśnie o tych zasadach Wam opowiem. Dobra, trzymajcie się i do zobaczenia. Hejka.